Witam serdecznie panią doktor na naszej trzeciej konferencji ogólnopolskiej wolontariatu. Chciałabym zapytać, jak wrażenia z naszej konferencji?
Przyjechałam z dość daleka, zaproszona przez księdza. I tylko i dlatego, żeby znaleźć się w takiej atmosferze, jaka tu panuje. To jest atmosfera niespotykana już w tej chwili, a przynajmniej rzadko spotykana w obecnej rzeczywistości gdziekolwiek. Natomiast tutaj człowiek się czuje zupełnie odnaleziony. Życzliwi ludzie, uśmiechnięci, no po prostu tak jak u siebie w domu. Jest domowo.
Aha, a skąd pani przyjechała?
Ja przyjechałam z Płocka.
Z Płocka.
Tak, przed laty właśnie zakładałam hospicjum w Płocku, takie wolontariackie, na temat którego tu w tej chwili jest konferencja. I pamiętam te czasy, kiedy pracowaliśmy właśnie tylko z dobrej woli, bez żadnych nakazów zewnętrznych, wewnętrznych tylko. I były to czasy, które wspominam. Ja jestem i byłam, kiedy zakładałam to hospicjum, lekarzem już wiele lat, ale przyznam, że dopiero hospicjum pokazało mi, co znaczy lekarzowanie. Bezpośredni kontakt z pacjentem, z cierpiącym i w otoczeniu ludzi, którzy równie jak ja rozumieli, tak samo jak ja i tak chcieli pomóc. To jest wspaniałe.
Teraz u nas w Polsce brakuje lekarzy do hospicjów, bynajmniej u nas w Radomiu. Jakby pani zachęciła lekarzy, żeby poszli tą posługą, żeby poszli tą drogą, żeby pomagać w hospicjach?
Zewnętrzna zachęta nic nie da, to trzeba mieć w sobie coś. Coś, co nakazuje, jakiś wewnętrzny głos, jakiś przymus, albo własne doświadczenie, które skłania. Ja przyznam, że ja hospicjum zainteresowałam się właśnie po śmierci moich bliskich, dlatego że no, pierwsze miałam dużo czasu, poza tym tak losy moje się potoczyły, że miałam problemy. Nie będę już mówiła z jakich racji, ale solidarnościowych. I musiałam trochę zmienić specjalizację i pojechałam na kurs, na którym to kursie poznałam panią, która mnie zabrała do chorego po prostu. I złapałam bakcyla wtedy. A że miałam dużo czasu właśnie, bo dom się zrobił pusty, a moich bliskich nie umiałam otoczyć aż taką opieką, jaką zobaczyłam jak w hospicjum. To postanowiłam, nie mogłam swoich, to przynajmniej komuś pomogę. No i tym sposobem się właśnie wdałam w tę pracę.
Czy nadal pani kontynuuje swoją pracę, czy już
Nie, już nie, no z powodów zdrowotnych, jak pani widzi, 2 lata temu już zaprzestałam, to znaczy zaprzestałam funkcjonować tak na co dzień, tak.
tak jeżdżąc do chorych po prostu?
Natomiast mam stały kontakt jeszcze z moim hospicjum i z paniami, także staram się w tej atmosferze od czasu do czasu bywać.
A czy zdarza się, że Nasi starzy znajomi, powiedzmy, ludzie, którzy Pani kiedyś odwiedzała, rodziny osierocone, czy jeszcze kontaktują się czymś?
To są niesamowite kontakty. Czasem w sklepie ktoś mi się raptem rzuca na szyję. Pani doktor pamięta, bo to ja oczywiście nie pamiętam, no ale mówię, że pamiętam, bo co mam powiedzieć? Czasem pamiętam. Ale zdarza się tak. Albo na przykład nawet nie zupełnie tej osobie pomagałam, ale komuś z rodziny, no tej już nie, no bo wiadomo, ale z odległej rodziny i właśnie przypominają się. No nie jest to codziennie, ale co jakiś czas i są to miłe wspomnienia rzeczywiście.
A jest jakiś chory, którego wspomina Pani przez dłuższy czas?
Ach, proszę pani, tych chorych to się wspomina wszystkich. Ja zresztą ich tak trochę opisałam w takiej książce i kontakty z nimi, tak troszkę zbeletryzowana sprawa. Dzieci pamiętam i wyjątkowych niektórych chorych, ich powiedzenia, ich zachowania się. Pamiętam takiego pana, który do rodziny, do której weszłam, ponieważ zawiadomiono mnie, że tam jest ktoś chory. Żona się nie spodziewała, że ktoś przyjdzie. A były to czasy takie, że taka nieufność duża była do lekarzy, do placówek. I kiedy stanęłam w drzwiach i powiedziałam, że jestem z hospicjum, chciałabym pomóc, to pani mnie nie chciała wpuścić w ogóle. Dopiero mąż tam się odezwał, a niech doktor przyjdzie, bo ja tam coś tamtego. No więc kiedy weszłam do pokoju, leżał pan mocno zaniedbany, taki niedogolony, taki niedoubrany, taki w ogóle w tym domu, no trudno powiedzieć. I ta pani przepytywała mnie na okoliczność, skąd ja się wzięłam, skąd ja w ogóle wiem, w ogóle takiej musiałam się wyspowiadać. Przychodzę następnego dnia, a pan jest ogolony, czyściutki, pościel zmieniona i czekał. No to jak można było po tym nie chodzić? Ten błysk w oczach i to dzień dobry, tak na panią czekałem, no to przecież to jest warte wszystkich pieniędzy. Także tego chorego pamiętam, już nie mówiąc o takich po nocy, bo to mieliśmy takie zadanie i właściwie taką zasadę, że kiedy nam zgłoszono pacjenta, to bez względu na porę doby się jechało i było to czasem 2 w nocy, 5 rano, 4, bez względu na wszystko. I takich chorych się też pamięta, ale to przecież nie będę opowiadać, bo mogę mieć.
Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Dziękuję.